Ile to właściwie kosztuje? I co wpływa na cenę animacji? Czy to będzie 2D, 3D czy explainer video? To interesuje chyba każdego, kto myśli o animacji. Zacznijmy od tego, że nie ma czegoś takiego jak standardowa cena za minutę animacji. Cena animacji zależy od kilku rzeczy, które naprawdę robią różnicę i zaraz Ci je pokażę. Po pierwsze, styl animacji. Największy wpływ na cenę ma to, jak ta animacja ma wyglądać. Animacja 2D oparta na ilustracjach, prostych kształtach, ikonach będzie tańsza niż animacja 3D, która wymaga budowania przestrzeni, światła, modeli. Ale nawet w 2D zakres może się nieco różnić. Prosta animacja oparta na ikonach to nie to samo, co rozbudowana historia z bohaterami, przejściami, narracją. To zupełnie inna produkcja. Po drugie, długość filmu. Brzmi banalnie, ale ma znaczenie. Minuta to nie zawsze minuta, bo jeśli każda sekunda jest bogata w ruch, to ta jedna minuta potrafi być bardzo intensywna produkcyjnie. Dlatego czasem lepiej zrobić 60 sekund bardzo dobrego wideo niż 2 minuty przeciętnego. Po trzecie, co trzeba zaprojektować? Czy masz gotowy scenariusz i identyfikację wizualną, czy wszystko trzeba zaczynać od zera? Czy animujemy gotowe ilustracje, czy projektujemy postacie, tła, ikony? I im więcej rzeczy trzeba stworzyć od podstaw, tym więcej pracy, a co za tym idzie, wyższa cena. Po czwarte, dodatki. Lektor, dźwięk, wersje językowe. Do kosztu animacji dochodzą rzeczy, które często są niewidoczne, ale bardzo ważne. Lektor i jego nagranie, muzyka, efekty dźwiękowe, napisy, tłumaczenia, adaptacje na inne formaty. To wszystko składa się na finalną wycenę. I jeśli robimy animację w kilku językach albo w wersjach poziomej i pionowej, trzeba to zaplanować i wycenić osobno. No dobrze, to ile to wszystko może kosztować? W elomate produkcje 2D zaczynają się zwykle od 15 tysięcy za krótsze formy, a pełne explainery 60-90 sekundowe to często przedział 30-60 tysięcy w zależności od złożoności. 3D jest droższe, tu ceny startują zwykle od 35 tysięcy w górę, bo produkcja jest bardziej techniczna i czasochłonna. Oczywiście to tylko przybliżone kwoty i wszystko zależy od konkretnego projektu, dlatego zawsze robimy indywidualną wycenę po rozmowie. Jeśli szukasz animacji, która ma robić robotę, warto zacząć od rozmowy o celu. Cena to temat ważny, ale jeszcze ważniejsze jest to, co ta animacja ma zrobić. A jeśli chcesz wiedzieć, ile kosztowałaby Twoja, napisz. Z przyjemnością porozmawiamy i uczciwie powiemy, co możemy zaproponować. Do zobaczenia.